Yo, witam Państwa.
Co tam,
Bardzo dobrze się czuję. Dzisiejszy dzień jest bardzo piękny.
Siema, Quebo.
Siema.
Co tam?
A leci powolutku.
Co robisz?
A oglądam sobie vloga.
Ostatniego?
No ostatniego, ostatniego.
Z czego? Z kawalerskiego?
Z kawalerskiego.
I co tam?
Kurde no, kawalerskie było jakoś 3-4 tygodnie temu, a już jesteśmy po weselu. Ten czas strasznie szybko zapierdzielał.
Jak było na imprezie?
Na kawalerskim czy na weselu?
Na kawalerskim, na weselu.
Na kawalerskim zajebiście i na weselu też było zajebiście. No nie byłem nigdy na lepszej imprezie, o tak powiem, no.
Tak?
Nie byłem, no.
To fajnie. Obtańcowałeś partnerkę na weselu?
Myślę, że tak, aczkolwiek ja jestem zadowolony, a co do partnerki to nie wiem, no, nie dała mi znać.
Ale spoko było, nie? Jak robiliśmy sobie tam tę scenę na tarasie.
Tak.
Mam nadzieję, że to fajnie wyjdzie.
No, scenę na tarasie, tak, i nawet na moim Insta jest jedno zdjęcie z przebitek, także zapraszam. Link w opisie.
Quebie 2001. Ty.
Co jest?
Nie no, fajnie było ogólnie.
Fajnie, fajnie, bardzo fajnie. Dużo osób tak dość długo dotrwało. Myślę, że każdy był zadowolony.
Orkiestra była dobra?
Orkiestra fajnie grała, kamerzyści nie przeszkadzali. Nagrywali tak, że po prostu no nie było ich widać po prostu, no.
Było git. A pierwszy taniec się podobał?
Bardzo fajny.
Tancerz z wujka czy nie?
No myślę, że chyba nie, ale jak na wesele to się dobrze wuja przygotował.
No, omówił ci wujek. Co ci mówił wujek? Jak wujek zrobi imprezę, to jaka jest?
Zajebista.
Ciężko z kontuzjowaną nogą, nie?
<laughs> No właśnie, co będziemy dzisiaj robić?
No co, no myślę, że dokończę sobie oglądać vloga.
No ale co zrobisz? Jak nastrój przed meczem?
Pojadę do domu na chwilę, ogarnąć się. No i w międzyczasie jeszcze skoczymy do miasta, bo coś tam mieliśmy ogarnąć, no nie?
No to dobra, Quebo w Polsce, to pasuje zrobić jakiś mały zakład.
No, mieliśmy ogarnąć neta i telefon.
Co powiesz, Quebo?
A jeszcze mi powie,
No, może będą mieli coś.
Co to się stało w nóżkę?
a jedziemy na tego boksera? Zrobimy turniej na bokserze?
A można się przejechać, no.
No.
Ale kontuzja chyba ci nie przeszkodzi, żeby się założyć.
Jeszcze musimy zadzwonić do Żelka, bo Żelek nam obiecał, że możemy zrobić u niego
Co, kto pierwszy, to
No to zadzwonimy.
vloga z film z tego, z prania dywanu.
Zadzwonimy na spokojnie.
Trafisz, trafisz.
Zobaczymy ten, tobie na ten internet, no i może jakiś telefon jak mnie będzie interesował, to sobie wezmę, zobaczę.
Poczekaj chwilę. No, dawaj.
Tak?
No.
Nara.
Ty, ale ona powiedziała, że musi jakąś weryfikację wysłać do tego 130 zł i 739, więc wie czego dziś dostanę. Choćby nawet.
Co? Ej, robimy konkursowanie najwięcej na bokserze to...
Po 4 uderzenia mamy.
Dobra, ale co za wygraną?
Hot dog w żabce.
Co?
Przegrany stawia hot dogi w żabce.
I Red Bulla.
Tigera.
Red Bulla.
Ale jak ty... Nie no, nie będziemy Konrada naciągać, w Polsce kurwa zarabia.
Co? Było pierwszy turniejowy o hot doga i Red Bulla. 801. Teraz Radziu. Dawaj.
Kurwa, tak już liczy chłopie.
Teraz Radziu. Teraz Radziu turniejowy strzał. O kurwa, stary.
Teoretycznie Radziu uderzył gorzej niż ja, pewnie będzie miał więcej, patrz.
840.
To jest chujowe.
840. Teraz ja, teraz ja.
A jak? 800.
840 miał Radziu. Teraz wujek turniejowy strzał. Pierwszy turniejowy strzał. Ale mi zeszło.
Ale ten boxer jest chujowy.
Stary, to jest do dupy. Drugi turniejowy strzał Quebo. Drugi turniejowy strzał Quebo. 853. 800. Ale dawaj Radziu, teraz ty. Dawaj Radziu.
Chłopie, ale mi ręka boli.
Masz więcej niż ja.
861. Może być rekord.
No teraz musi być.
Radziu, ile ty miałeś? No, najwięcej. 878. Czyli kto ma drugie miejsce, jak kto ma pierwsze?
Ja mam drugie miejsce. Paweł wygrywa.
Ja wygrałem, czyli kto odpadł?
Nie.
Quebo.
Quebo odpadł? Radziu, co zrobił Quebo, jak szedł koło salonu Playa?
Potknął się i stwierdził, że kupuje iPhone'a.
Chuja wygrał.
I co teraz, panowie? Lecimy do salonu Orange po iPhone'a, ale wcześniej musimy zahaczyć żabkę, bo Quebo przegrał i musi kupić wujkom
Siapka.
Hot dogi.
i Red Bulle.
Nara.
Tiger.
Nara.
Nara.
Quebo postawił przegraną, znaczy postawił zwycięzcą Red Bullki. Co powiesz? Przegrałeś kolejny raz. Challenge.
Życie.
Co?
Życie.
Elegancko, Radziu, co powiesz?
Bo musiałem sobie sam kupić panini, kurwa.
Quebo postawił wujkom. Czemu?
No nie wiem, nie wyszedł z inicjatywą, że jak nie biorę hot doga, to sobie mogę wziąć panini, co musiałem sobie kupić sam.
Nie łączy. Przegrałeś hot dogi, ale czyż to można zamienić na panini, no nie? Czy nie?
No i żeś za to zapłacił.
7,99. A ty za ile za hot doga?
Ci zaraz... Nie wiem. Zaraz ci oddam.
No elegancko.
Ja dawaj.
Przynajmniej postawiłeś, przegrałeś, ale postawiłeś. Czekaj, ja nie mogę ostać sobie. Elegancko. Gdzie lecimy?
Do T-Mobile'a.
Quebo, powiedz, że tą historię iPhone'owską. Jak to było, jak to było?
Nie byłeś się.
Duży kamień był, czy co?
Paweł mi nogę podsadził.
No, czekamy jeszcze na hot dogi. Bierzemy hot dogi i zawijamy.
Gdzie idziesz, Quebo?
Po iPhone'a.
Ciekawe, czy kupi.
Quebo idzie po iPhone'a.
Trzeci salon, do którego dzisiaj idziemy.
No. A jeszcze musisz mnie pyrnąć na chatę, bo się muszę ukąpać i ogarnąć trochę.
Kłe postawił Red Bulla. O.
O. Nagraj.
Co? Czekaj, czekaj, czekaj. Co? Aha. Jak smakuje Red Bull od Kłe? Już nie?
Kurwa. Darmowy najlepszy.
Myślisz, że Quebo kupi tego iPhone'a?
Myślę, że kupił, bo coś tam mu mówiła, że może być, a on mówi, że może być.
Tak?
Mhm.
Kurwa. Dobra, czekamy.
No, mamy to.
Ja. Wziął Quebo iPhone'a?
Wziął.
I?
12 Pro.
Tak?
No.
Za ile?
Musi dopłacić 650 zł. Jednorazowo teraz na start. A ratę miesięczną ma 325.
Tak?
325.
325 zł za miesiąc?
No.
To nieźle.
Ale ma nielimitowany internet. Wszystko.
No to nieźle, no. Jak chcę, to tak będzie miało, nie?
No.
Grunt, żeby spłacał.
Żeby spłacał. Na 2 lata.
Tak?
No.
Kurwa, 2 lata Quebo będzie musiał spłacać iPhone. Za 2 lata będzie nowy i zaś Quebo znowu będzie później nowego iPhone'a musiał.
No spoko, przynajmniej wuja a młodszy będzie miał iPhone'a wyjebany. Ja mu tam stówkę będę przelewał miesięcznie, to będzie miał ratę 220.
No.
No to nie będzie miał mniej niż 320. Tylko jeszcze muszę go kurwa urobić na cenę tego iPhone'a.
300. Ile chce za to iPhone?
Nie wiem kurwa, ile on chce, ale urobię go tak, że powiem mu, że za tą cenę, co on kupił od ziomka, jeszcze kurwa zbije.
Tak?
No muszę tak zrobić, no bo co kurwa ja zrobię?
Jest Kłe! Ty, co to robi? Wybiera?
Niebieski? Zajebisty. No.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Kupił, ale ten Pro jest mały.
Niebieski?
No.
No to git. Czekamy na Quebo. Skubany Quebo kupił iPhone'a. Radził. Zaraz wyjdzie. Pokażę nam nowego iPhone'a. Taki zadowolony nowy iPhone 12 Pro.
Zarabiam po to, żeby mordą <laughs> wydawać sos.
Dawaj, co?
600 czy 650?
Ej, chodźcie tu.
600.
No to git.
Stańcie tu. Stańcie tu. Pokaż Quebo tego iPhone'a.
Tu jest.
Tutaj pod to, bo tu jest się dobre światło.
Tu jest.
Pokaż.
No, tak z przodu wygląda.
Ale to po ceny nie musi nikt widzieć.
Tak z tyłu.
O kurde.
Możemy go zobaczyć, no. Tylko teraz będziecie go widzieć?
No, możemy zobaczyć. Może w aucie z Radziem nagram z tyłu, co?
Chcecie go zobaczyć, czy nie?
Bo żeby tu nie wyleciał.
No.
Nie, no to widzowie chcą, żeby zobaczyć go tu, to trzymaj.
No chyba każdy widz by chciał zobaczyć nowego iPhone'a Que.
Tak jest.
Poczekaj. Pokaż go tu. No.
Pokaż go. Jaki to jest Quebo?
12 Pro.
Co?
12 Pro.
12 Pro.
12 Pro?
No.
No.
Pokaż. Pokaż jeszcze tu w pudełeczku. No 12 Pro.
Piękny, ale babka mu nie naklei tego. Nie nakleiła mu, chłopie, tego.
Foliki.
Ile taki?
Foliki.
Czemu?
A se dwie foliki mu nie nakleiła, a jedna za 90 zł.
Tak?
No i
Ile na miesiąc?
paragon. Pamiętaj, z tym
320.
Tak?
paragonem tylko ten paragon musisz mieć.
Daj mi go do portfela, może włożę.
Bo on jest do gwarancji ci.
Bo ja idziemy do bankomatu i do galerii.
Skurczybyk. Po co idziemy do galerii?
Bo muszę szkiełko nałożyć i etui kupić.
Tak?
I słuchawki.
No to git.
Także Quebo dzisiaj ma jeszcze trochę wydatków.
Kurwa, czekaj, nie wiem chyba jak oni to zrobili.
Jeszcze trzeba go opić. Quebo, jeszcze trzeba opić. iPhone'a nowego.
Dobra, chuj.
Quebo dziś prawie 2K.
Trzymaj, schowaj se go.
A ile kosztowało? Ile była wpłata własna?
650.
Tak?
Włożę mi tu.
650?
Chyba tak ci go. Bo to jest do ubezpieczenia, to jest bardzo ważne.
No i wiem.
Chyba że chcesz, to ja ci go skitram.
Albo skitraj, no.
Ten router, to ci nie zginie.
No.
No to trzymaj. To pamiętaj, ja mam go do twojego ubezpieczenia, to pamiętaj.
Dobra.
Dobra. To co?
Żebyś kurwa nie zapomniał.
Lecimy?
No ja mam router od Queba 250 nowy, to go sprzedam za stówkę.
Pokaż. Co za router? Do czego?
Albo będę korzystał z jego internetu po prostu.
Do czego jest ten router?
Do internetu.
Dobra.
Dobra, lecimy.
Dobra, lecimy.
Dobra, to muszę iść wpłacić to. Jeszcze 300 wypłacić i wpłacić.
Ło.
Na to co? To masz za co?
Słuchawki, etui, szkło.
Ło.
Dobra, podejdziemy do bankomatu, ja tylko wpłacę hajs, żeby zapłacić rachunek i jedziemy do galerii.
No masz twoje 150.
Kurwa. Kurwa.
Witam wszystkich, mamy dzisiaj niedzielę, pogodny, ładny dzień. No niestety robota robotą, trzeba nakręcić odcinek przed moim wyjazdem. Także ruszamy z dywanem do Żelka, niedaleko mamy. Co, w drogę, no nie?
No, lecimy.
Dobra, jazda. Mamy dzisiaj niedzielę, piękny słoneczny dzień. Przygotowania do vloga idą pełną parą, idziemy zanieść dywan do pralni. Niedaleko mamy, także na nuziach. No i co, ja pozdrawiam Bolka i wszystkich chłopaków z wczoraj. Dzięki chłopaki za zarąbistą imprezę. No i co, zobaczymy się na vlogu.
Lecimy dur.
Lecimy? Góra, dół.
Masz tam jakiego psa? Żeby mnie nie ugryzł. Bramkę żeś mi otworzył? O, to. Cygany przyszli, chcesz kupić dywan? Elo, Żelek.
Jesteśmy na miejscu. Przywitał nas gospodarz tego obiektu, Sebastian Żelazny. Jak bo?
Dobrze.
Fajnie się niesie dywan?
No, trochę bark boli, ale...
Kłe. Wypełnię kartkę.
Dobrze.
Ja już nam karteczkę wypełni.
Jedna sztuka?
Na relację cię wrzucić? Na Insta?
Oczywiście.
Dobra.
Ozonowanie, impregnowanie, usuwanie zapachów?
Wszystko.
Okej.
<laughs> Wszystko.
Numer telefonu bym poprosił.
500. Wypikamy na filmie, żeby później do mnie nie dzwonili.
Podpis.
Już daję.
Quebo jak w jakimś urzędzie.
Tutaj.
Podpis.
Jak się mam podpisać? Kłe?
Kłe. Druga karteczka z spodu.
Tu?
Tak.
Aha, to już dla ciebie, tak?
Tak.
To czekaj, piszemy tu dla Żelka.
Kurwa.
Do odbioru za 3 tygodnie.
Robi. Ile standardowo zajmuje czas realizacji zamówienia?
Jesteśmy już u Żelka.
Naprawdę. Tydzień?
Tydzień, tak, dokładnie tydzień.
Żeluś, jak jest?
Ciężko jest, niedziela i trzeba, kurde, pracować, tak powiem. No ale ogólnie klienci, jak widać, przychodzą cały czas. Nawet w niedzielę nie odpuszczają, cały czas. Dywany, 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 czasami auta i dywan.
A mogę cię oznaczyć na relacji?
Tak.
Zezwalasz na udostępnienie swojego wizerunku?
Nie.
To nie wrzucam relacji.
To jak było? Widzimy się dopiero za 3 tygodnie przy odbieraniu dywanu, nie? Bo ty teraz wyjeżdżasz we wtorek.
No.
No, to elegancko.
Dobra, teraz to trzeba oznaczyć.
Dobra, mamy kwit.
Dywan oddaliśmy tutaj do Żelka. Tutaj mamy piękne auto Aladyna. No co, Żelek powiedział, że dywan będzie do odbioru za 3 tygodnie. Jak wrócę, to się prawie zgadamy. Tam wszystko pozaznaczał, jakieś tam impregnacje, nie wiadomo co, nie wiem, o co chodzi. To Sebastian by nam musiał coś więcej powiedzieć na ten temat. Ale to do dogadania, do dogadania.
Dobra, widzimy się za 3 tygodnie.
No.
Elo.
Nara.